No cześć! Dzisiaj porozmawiamy o światełkach. Ważnym elementem wyposażenia każdego fotografa powinien być zestaw lamp mobilnych, najlepiej bezprzewodowych, takich jak te. Trzeba nimi w jakiś sposób sterować. Jak to zrobić? Nadajnik, taki jak ten. To jest X Pro. Godox ma w swojej ofercie kilka różnych rodzajów nadajników. One się między sobą nieznacznie różnią. Zwróć uwagę na to, żeby nadajnik działał w trybie H S S. Co to jest H S S? Możliwość wyzwolenia lampy w bardzo krótkim czasie. Minimalny czas to jest jedna ośmiotysięczna sekundy. Dwa słowa o tym nadajniku. Duży, czytelny wyświetlacz. Sporo klawiszy funkcyjnych tutaj i tutaj. Ten nadajnik ma jeszcze jedną ciekawą rzecz, mianowicie tą czerwoną lampkę, którą tutaj, mam nadzieję, widzicie. To jest wspomaganie ustawiania ostrości. Wtedy, kiedy jest zbyt ciemno, nadajnik emituje czerwone światło. Pracowaliście kiedyś z bezprzewodowym systemem lamp błyskowych? Jakie są wasze wrażenia? Jakich systemów używacie? Bo Godox nie jest jedyny. W kontekście tych krótkich czasów wyzwalania lamp błyskowych warto wspomnieć, że Sony wypuściło właśnie nowy aparat A dziewięć trzy. On jest bardzo, bardzo drogi, ale umożliwia synchronizację z lampami, oczywiście odpowiednimi lampami, w czasie jednej osiemdziesięciotysięcznej sekundy.